Cześć, witam was z Dragon's Age, z drogi do świątyni. E, musimy się tam dostać. Odblokowujemy, właściwie zamykamy chyba takie machiny tutaj, magiczne. Czy co to tam jest? To by można było się zastanowić dokładnie. Generalnie gra bardzo wciągająca na chwilę obecną. System walki dla mnie mógłby być trochę lepszy. Taki jest dziwny. Nie wiem, jak go określić. Czy taki sztywny? Czy jak po prostu? Tutaj będzie jakaś zagadka. Jest machina bojowa. To wygląda, jakby miało wybuchać, a tą machiną rozwalimy sobie tam przejście w tym odcinku. Zróbmy tak. Wyceluj balistą przy użyciu R.
More darkspawn, right where you broke that wall.
Czy ja oberwałem? Oberwałem chyba. Słuchajcie, nie chciałbym tu ginąć. Dobra, wszyscy. Trzeba było więcej tych naboi wykorzystać. Aha, dobra. Ja poproszę leczenie. Z tym leczeniem to jest po prostu brniemy do przodu i nic nas nie zatrzymuje. Tylko co chwilę to wykorzystywać to też nie jest chyba dobrze przemyślana ta mechanika. Tak mi się przynajmniej ona w tym momencie nie podoba.
And another resonance amplifier.
Should be the last one, I hope. Me too.
Ostatni wzmacniacz rezonansu, tak? Tak twierdzicie, panie drogę. Sprawdźmy to. Ci się obudzą.
W ten sposób. I poproszę to. To też da się? Nie, jedno.
The last barrier's down. We're close. I can feel it.
Czemu nie możesz jej rozbrajać? Ona już rozbrojona. No tak, przecież na początku walki. Czyli jedyną drogę mamy tędy.
Have you noticed something about the blight? Where it is, I mean? It's almost like it's feeding off the elven magic.
Kurczak. Heh, złoto. Popękny, popękany zwój. Jezu, co ja dziś mam. Smród rozkładu wypełnia powietrze. Vanuris dzierżą teraz moc, jakiej jeszcze nie widziałam. Ich magia zasilana skażeniem i śmiercią wsi... wsiąka już kamienie. Nie przetrwamy tego oblężenia. Okej, warto było tu zajrzeć. Warto było. To co my z tymi kryształami zrobimy później? Znowu złoto. Hmm. Dobra, stąd musieliśmy przyleźć. A co tu za witrażyk taki ładny?
To wygląda, jakbyśmy coś tu nas... Coś tu nas.
That building's what I think it is. Then the alignment means we're here. This is it. This is where it was kept.
Where what was kept?
The archive spirit, or as the ancient elves called it, the Nodus Derthalin. It means the inevitability of knowledge.
What does that mean?
I don't know, actually. The notes were never very clear on that, but I plan to find out.
More constructs ahead.
The inner sanctum. We're getting closer.
Mhm. To z obstawą, nie? Nie wiem jeszcze, kiedy nam się ładuje. O! Jakaś obszarówka? Dobra, jednego mniej. Ciebie zwalimy. Poleciał, zdobyte trofeum, lecę na dół. Na ciebie właściwie. Bez leczenia, nie? Tego bossa. Znowu, wiecie co? Ci przeciwnicy nie są jacyś wybitnie trudni. Dobra, tu jest mechanizm do otwierania. Tu coś mamy i skrzynka.
Looks like this door is going to need a second power crystal.
Then let's go find one.
Idziemy go poszukać. Włącz zasilanie drzwi. Czyli domniemam, że jak najbardziej są zamknięte. Dobra. Tu jest nasze zasilanie. Ale też moglibyśmy otworzyć tamto przejście. I jedno jest pewne, co możemy zrobić. Możemy ten jeden kryształ zabrać stąd i sobie otworzyć te drzwi naprzeciwko. To jest pewniak. Pytanie, czy to nas górą nie przeprowadzi gdzieś. Dokładnie, zobaczcie, to nam otworzy, że będziemy mogli sobie wycelować
Another ballista. I bet we can use it to break through that wall.
balistą. Tu, tak. Pięknie. Nie, a, a ciekawe, czy z baristy? Baristy.
A mogliśmy jeszcze przecież tym ogniowym mogłem. On jest zdecydowanie lepszy. Ten ogniowy, czyli zagadka tu była prostsza niż się wydawało z tym kryształem. Wrzucamy ten jeden kryształ tutaj. I idziemy zebrać drugi. Można było kombinować. Teratolośla. Nie, czasami te najbardziej oczywiste rzeczy są najtrudniejsze do zrobienia. Ale tu stąd bym widział tą ba- działko, nie? Baristę też. A ja się nie rozejrzałem dokładnie.
We did it! All that's left is the Nodus Derthalin. I have so many questions for it.
How do you ask it questions?
It's an archive spirit. You'll see.
Leczy się, nie ma co oszczędzać tego.
Okay, here it is. The Nodus Derthalin.
So we take it and we're good, right? We can head back.
Oh, I wish. No, it, it, it's a lot trickier than that.
Right. Because darkspawn, demons, and animated suits of armor aren't tricky enough.
What do you mean by tricky exactly?
If I remove the artifact the way I'd usually do it, it'll explode and take out half of Arlathan with it. Good news is, I think I can shunt the energy somewhere else. Okay, here we go. The way the magic is pulsing, I've never seen this before. It's almost like it's breathing.
No bo to boss.
No ale diablik.
Ogre! That's an ogre!
Ogr! Ja bym nie powiedział, że to jest ogr. Ryb. Eee, uśmiercająca mikstura na czterdzieści osiem. I ty tak. Robiłem unik. Czasami ta kamera, wiecie? Nie jest taka atrakcyjna. Atrakcyjna, źle. Zdolność specjalna, by uzyskać zdolność... Tego nie widziałem.
Well, wasn't expecting to fight an ogre today. Then again, I also didn't expect to learn that my gods are rampaging around and trying to end the world. Just one of those days. Okay. Let's see. Okay, okay. There we go. Ooh. No, no, no. That's good. I think. Oh.
What does that crystal do?
Keeps the artifact powered. Focuses the ambient magical energy. That's why these things still work, thousands of years later. Oh, no, you don't.
Sulanan, Vir Sulevanan, Enasal Dirthara.
Well then.
I am the Nadas Dirthalan.
Right, um, I have questions.
I am the Nadas Dirthalan. What do you?
<laughs> To by było tyle.
Guess it's broken like the rest of the artifacts.
It isn't just any artifact. That's the Nadas Derthalin, an archive spirit. And it does work. Or will, at least. Its crystal is broken. I guess maybe the Blight threw its resonance off somehow. But I should be able to fix it. It's kinda my thing, fixing magical stuff. Strife and Irulan will want to know about this. And the Blight, and the Darkspawn. Let me know when you're ready to head to the Veil Jumper camp.
Poziom czwarty. Tu jest skrzynia do otworzenia za walkę z tym ogrem. Złoto. Czekajcie, jej też mogę przyznawać punkty umiejętności. Aha, dobra, ale ona i tak jakimś cudem. Tu co by było? Hmm. Ja z ich walki rzadko korzystam, ale na pewno przypomni mi się czasem. Spowalniania czasu. Zdobyto. No okej, towarzysze.
Czy ja tu też mogę? Powinienem móc przyznać. Ten grzmot jest dobry. Ale nie mogę. Dostępne punkty zero. A, bo to jest poziom ta jedynka. Neve. Neve też ma zero punktów. Valera. Dostępne punkty też zero. Ekstra. Dobra, fajnie, czyli moich towarzyszy także możemy mm, ulepszać, co nie byłoby dziwnym niczym, nie? Przecież to R P G, to powinniśmy móc ulepszać swoją drużynę. I słuchajcie, ja planuję w tym miejscu zakończyć ten odcinek. Jeżeli wam się ten materiał podobał, koniecznie zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Cześć!